Siemaneczko, witajcie w kolejnej części. Montuję sobie właśnie tutaj stelażyk, wyprowadzam, gdzie on tam będzie. Jest porozmierzany, tu jak widzicie węd mamy już przebudowany, ale filmik będzie o emigrantach. Emigracja w U S A i emigracja do Wielkiej Brytanii. Niby podobne, a jednak kompletnie co innego. Ja osobiście uważam, że emigracja do U S A wymaga czegoś więcej od takiego zwykłego człowieka. Zdecydowanie więcej samozaparcia. I kilka przykładów podam, dlaczego tak, takie mam zdanie. Dlaczego uważam, że do Anglii dużo łatwiej się dostać i przez to każdy to wybiera, każdy, kto ma, który jest być może trochę leniwy, być może trochę mm, nie chce mu się zaangażować, nie ma dużych wymagań od siebie, od życia, tacy trochę niższy level. I dlaczego tak, takie mam wyobrażenie? Bo oglądam bardzo dużo filmików, gdzie youtuberzy e, angielscy, e, polscy youtuberzy w Anglii e, nagrywają takie chodzone filmiki, że wyjmujesz telefon, idziesz i opowiadasz tę historię, jak to Polak Polakowi wilkiem, jak to e, jeśli Polak ci za granicą e, nie pomógł, to już ci pomógł, jeśli ci nie przeszkadza, to już pomaga i tak dalej, i tak dalej, że trzymać się z bardzo z daleka od Polaków, absolutnie nie wykonywać żadnych usług dla Polaków i tak dalej, i tak dalej. I ja, y, obserwując te wszystkie filmiki, miałem już jakieś tam wyobrażenie na ten temat i chciałem się z wami nimi podzielić, coś, czego tutaj nie widzę. I tak zastanawiałem się, z czego to wynika. Ja spotykam bardzo dużo ludzi. E, większość moich klientów to są Polacy. dziewięćdziesiąt dziewięć procent inwestycji wykonywanych już dla tych Polaków. Są to dobre inwestycje, bezproblemowe, bezkonfliktowe. Oczywiście błędy się zdarzają po mojej stronie, czasami coś po stronie klienta, ale to wszystko jest rozwiązywane tak, jak się należy, bez afer. Jedna osoba problematyczna to była klientka, trochę nadpobudliwa. Gdzieś tam były te materiały w, w zeszłym roku. Nagrywałem o tym, jak chciałem wyjść z budowy, nie chciałem wynagrodzenia, bo chciałem mieć po prostu święty spokój. Nie chodziło o jakość mojej pracy, chodziło tylko o Konflikt charakterów, może tak to można nazwać, nieważne. I tych youtuberów jest jak grzyby po deszczu. Obrażają się, jedni nazywają drugich Polaczkami <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Polaki, cebulaki, srate, pierdate. I to jeden gościu jakiś chyba z Holandii nagrywa, inny Wielkiej Brytanii i tak dalej. Cała ta taka mała emigracja, prosta emigracja, gdzie wystarczy, nie wiem, nawet nie wiem, ile bilet kosztuje autobusowy gdzieś tam, mm, jakieś śmieszne w ogóle pieniądze, gdzie wkład własny każdego z tych imigrantów jest tyle, że tam mieć pięćset złotych, jakoś to będzie. Zatrudnić się w biurze pośrednictwa pracy i niech oni ci znajdą pracę, niech oni ci znajdą mieszkanie, niech oni ci wszystko znajdą, a ty masz, może będziesz chciał pracować, a może nie. I jak to cię wszyscy dymają. I oto mm, oczywiście ciągniesz tam też benefity, bo jest opieka socjalna w tych krajach jest na wysokim dosyć poziomie. W porównaniu do Ameryki to w ogóle jest, bo tutaj nie ma. Umówmy się. A tutaj za wszystko musisz ciężką swoją pracą dochodzić i to właśnie powoduje, że ci ludzie, którzy przyjeżdżają do Ameryki swoją ciężką pracą, swoim wysiłkiem, najpierw ogromny wysiłek, żeby się tutaj dostać. I są dwie drogi oczywiście, legalna, nielegalna. Według mnie obydwie są <laughs> mega ciężkie. Czasami zastanawiam się nawet, że ta droga nielegalna jest cięższa. Paradoksalnie, jak słucham albo jak dostaję maile. Ona jest zdecydowanie cięższa. Ile to stresu. Wiecie, my tam ten proces po wygraniu tej loterii i tak dalej był mega stresujący. Każda wizyta w konsulacie, każda wizyta u lekarza i tak dalej, wszystkie badania to było za chwilę dostanę odmowę. Nawet już wszystko na granicy. To jest to samo, sprawdzają cię i za każdym razem w człowieku siedzi gdzieś tam ten, ten, że coś pójdzie nie tak, że coś się nie zgadza z twoimi odciskami, że zaraz coś będzie to, tamto. I to jest jeden stres. Ale <laughs> zastanówcie się, jak ostatnio e, historię gdzieś tam przez Meksyk, jak się tutaj Polacy dostają, że na przykład e, lecą sobie na wakacje do Meksyku, wiecie, niby na wakacje, e, i gdzieś tam e, przez jakiegoś przemytnika, <laughs> bo znam takie historie, I, i cię tam przemytnik przez jakieś lasy, jakieś przeprowadza cię przez zieloną granicę, gdzieś tam wiesz, że tam gdzieś mury są i tak dalej, że cię za chwilę zaresztuje, siedzisz gdzieś po polach, byle do zmroku, nie możesz wyjść, nie masz co pić. Jaki to charakter cię kosztuje, jakie nerwy.
To jest w ogóle nie do pomyślenia stres. I ci ludzie, którzy już tutaj do tej upragnionej Ameryki docierają, oni bardzo często ciężko pracują, mają w głowie to, co się działo, to, co przeżywali i mega ciężko zapieprzają na to, żeby ich rodziny miały tutaj dobry byt, miały tutaj dobre, godne życie i nie musiały przechodzić tego, co sami przechodzili. I to jest to, że my, Polacy w Ameryce, jesteśmy mega silni, mega dumni i nie słyszę, nie widzę tego, że Polak Polakowi wilkiem. Oczywiście jest taka pewna grupa chicagowska, gdzie tam jest bardzo dużo trolli. Często ci ludzie w ogóle nawet w Ameryce nie mieszkają, ale nieważne, frustraci, którzy część oczywiście dla zabawy robi sobie bekę, takie poczucie humoru i ta platforma daje, że pod pseudonimami można sobie e, tworzyć historię, można sobie obrażać ludzi, wyzywać i tak dalej. E, Co nie zmienia faktu, że w takim prawdziwym, normalnym życiu to spotykam się raczej, ja, ja mówię o swoich doświadczeniach, spotykam się raczej z uprzejmością, e, pomocą, jeśli jej oczekuję, jeśli jej potrzebuję, jakiegoś takiego wsparcia, jeśli czegoś nie wiem. E, To taki filmik na tym, że uważam, że amerykańska emigracja jest przez to, że jest tak trudno dostępna, jest tylko dla niektórych, dla tych mocno zdeterminowanych i tych, którzy mają jakieś większe oczekiwania, bo każdy może wyjechać do takiej Wielkiej Brytanii, Szwajcarii i tak dalej, do Niemiec, no to w ogóle już nie mówmy o Niemiec, bo wyjazd do Niemiec to tak mi się wydaje, jakbym za powiat wyjechał, że jakby z Mazowieckiego wyjechałem, nie wiem, na Podkarpacie. <laughs> Dlatego moje zdanie i teza jest taka, yy, dlatego tutaj nie, nie widzę takich youtuberów, którzy chodzą yy, na amerykańskim rynku. Je, jeśli znacie takich Polaków, którzy narzekają na innych Polaków, w Ameryce oczywiście, wklejajcie mi linki, ja sobie wejdę, poglądam, poczytam, jak to właśnie jadą na, na, na rodaków w Ameryce, ale to się nie zdarza. Natomiast obłędnie dużo, myślę, że tak z pamięci to mógłbym pięć kanałów, o tak w tej chwili wymienić, o tematyce emigracyjnej, którzy właśnie, czy ja też myślę, że to jest częściowo dla wyświetleń, no bo taka teoria mocno grzeje i powoduje, że, że ci ludzie mają wyświetlenia, no i z tego mają dodatkową kasę, bo wiadomo, robimy to youtuberzy dla kasy, nie dla niczego innego. To się robi dla pieniędzy. I teraz albo to się udaje, albo się nie udaje.
Jeśli chcecie więcej widzieć takich filmików lub jak pracuję w Ameryce, jak ustawiam e, europejski stelaż tutaj na two by fourach, albo jak jakieś wenty, czy płytki, czy coś, to zapraszam, oglądajcie e, moje odcinki. E, Próbuję się przebić w tym falach tych wszystkich kanałów, które się powstają z różnym skutkiem. Czasami mam fajne wyświetlenia, gdzieś tam YouTube, YouTube polubi mój film i go gdzieś tam podbija wyżej, a czasami, tak jak ostatnio, tendencja spadkowa. Ten sam gość nagrywa te same materiały w taki sam sposób, podobny i jeden idzie, a drugi w dół. <laughs> Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. A na, na koniec jeszcze zostawię Wam, e, chyba nie pokazywałem tego, jak e, Amerykanie wożą samochody. Nie wiem, czy to było, czy nie było. Dajcie znać, bo nie pamiętam. To jest masakra to, co widziałem ostatnio na ulicy. To jest niebezpieczne wręcz. On chyba musiał być pijany i w ogóle to tablice miał wygaśnięte, bo mm, tablice w Illinois dostają takie naklejki. Każdego roku jest, jest inny kolor tej naklejki. W zeszłym roku była żółta, teraz jest taka bardziej czerwona. I policjant na pierwszy rzut oka, jadąc za tobą, wie, czy e, masz stickera, czy nie masz stickera, czyli ważne, e, trzeba co roku odnawiać mm, tablice rejestracyjne. Tam od wartości samochodu, ale tam przeważnie około stu pięćdziesięciu do dwustu dolarów, nie? sto trzydzieści to, ale słyszałem, że jak ktoś ma taką niezłą drogą furę, to i tysiaka potrafi za naklejkę co roku zapłacić. To już boli, nie? Dobra, wklejam jeszcze tej. Nara, trzymajcie się. O, tak to się robi w Ameryce. Naprawdę, ja pierdzielę. Prawy łańcuch w ogóle nie napięty. Lewy tylko trzyma, ten się napina tylko na tych. To on jest najebany, zobaczcie. Jak go zaparkował, cała laweta mu się przechyliła. A to albo jest, co to jest, Magnum, albo Durango jakieś. Ram, może. Ja pierdzielę. Co za łby w tej Ameryce. Zobaczcie, jaki to w ogóle szok. To mu zleci ten samochód. Prawy łańcuch się napina na tych, na, na wybojach, nie? Wisi luźno. Co za barany. Jakie to przechylone jest. Masakra. I on co, on nie czuje? Że coś jest nie tak?
Nawet jedzie na
Albo mu się przesunął, ty. A nie, to by się łańcuch napiął z prawej strony.